Witam Państwa i kolejny przypadek z mojego gabinetu. Chciałabym bardzo Państwu opowiedzieć o tym, ponieważ yy, tu chodzi też o Państwa jakby czujność. Proszę Państwa, był u mnie niedawno całkiem pacjent, który od prawie pół roku chodził z powiększonym takim guzkiem na szyi, tu pod uchem, tutaj w okolicy też podżuchwowej z tyłu. Duży, ponad dwucentymetrowy okazał się węzeł chłonny. Proszę Państwa, bądźcie czujni, ponieważ po pół roku przyszedł do mnie z wynikiem badania U S G, że ten węzeł jest powiększony, po-, powyżej dwóch centymetrów, też uczulam Państwa. I co się okazało? Badaniem laryngologicznym, y, nosa, gardła, krtani stwierdziłam obecność na języku w okolicy, y, podstawy języka, czyli tam daleko, tam już w gardle, guza po tej samej stronie. Y, oczywiście no musiałam to zbadać palcem, bo takie jest badanie laryngologiczne, żebyście Państwo wiedzieli, że wkłada się tam palec i się bada. I okazało się, że tam jest guz, proszę Państwa, na języku dosyć duży. Pacjent pojechał do dalszej diagnostyki, ale uczulam Państwa, że obecność na szyi dużego węzła chłonnego, który jest powyżej dwóch tygodni, zawsze skłania do dia-, dalszej diagnostyki, do zrobienia U S G i do badania przede wszystkim laryngologicznego. Dziękuję Państwu, do widzenia.